Ta gorzowska moc, do tego żeśmy się w tym sezonie już przyzwyczaili, potrafią wygrywać.
Ale, ale...
No właśnie, ale, ale jest takie, tutaj były prezes, prezes honorowy Władysław Komarnicki, no niezbyt uśmiechnięta twarz, niezbyt pewny tego, co dzieje się na torze, niepocieszony też Martin Vaculik. My wracamy do startu, ale, ale jest takie, że jedzie w kasku niebieskim Jakub Jamróg, dwa starty, dwa zwycięstwa i Greg Hancock, to ze strony tarnowskich Jaskółek. Niezwykle ciekawie, emocjonująco zapowiada się ta gonitwa przy dziesięciopunktowym prowadzeniu gospodarzy. Iversen, Jamróg, Żagar, Hancock, taśma w górę, start dla Gorzowian. Choć szeroko tam będzie napędzał się Greg Hancock. Hancock czy wjedzie pomiędzy dwójkę Gorzowian, pomiędzy Iversena i Żagara. Żagar uciekł Amerykaninowi, na trzecią pozycję spada Iversen z drugiego pola startowego. Jamróg nie mógł wiele zrobić, widać było, że po prostu niemalże został w miejscu i na tym pierwszym łuku mógł tylko oglądać walkę dwójki Gorzowian z Gregiem Hancockiem. Hancock na drugiej pozycji próbuje tam dwoić się i troić Niels Christian Iversen, by ewentualnie powalczyć jeszcze o dwa punkty, ale i tak ten wyścig układa się po myśli Gorzowian. Jest szansa Stali na to, że odrobią dwa punkty, że w tym dwumeczu nie będzie to już różnica punktów pięciu, a stopnieje do trzech, a więc, a więc to będzie cały czas na wyciągnięcie ręki. Jeden wyścig wygrany pięć do jednego i tutaj prowadzenie w tym dwumeczu w walce o złoto drużynowych mistrzostw Polski zmieni się jak w kalejdoskopie. Iversen jeszcze znalazł tam jakąś przyczepność, jeszcze znalazł ścieżkę, która ma go ponieść do tych dwóch punktów. Wygra Żagar, Iversen czy Hancock? Jednak Hancock obroni tę drugą pozycję. Chyba tę optymalną ścieżkę w tym wyścigu Niels Christian Iversen odnalazł dopiero gdzieś tam w połowie, nie, w połowie trzeciego okrążenia. I rzeczywiście w bardzo szybkim tempie odrabiał dystans do Grega Hancocka. Zabrakło może okrążenia, może pół. Żagar, Hancock, Iversen, Jamróg. cztery do dwóch wygrywają ten wyścig Gorzowianie.
A tej zamiany znakomicie w kolejnej starcie, jego druga trójka dzisiaj.
W meczu trzydzieści jeden do dwudziestu trzech dla Azotów Tauronu, a w dwumeczu trzy punkty przewagi zespołu Marka Cieślaka nad ekipą prowadzoną do boju przez Piotra Palucha.
Czas siedemdziesiąt trzydzieści dziewięć, czyli identyczny jak w piątym wyścigu. Drugi na mecie Greg Hancock, który cały czas musiał uważać na ataki Christiana Iversena, który przyjechał na trzecim miejscu i wyścigu Jakub Jamróg.
Tak więc fatum drugiego pola startowego zostało podtrzymane. Zobaczmy, Kuba Jamróg, dwa zwycięstwa, no a z tego drugiego pola faktycznie nie, nie odjechał, jak to mawiają żużlowcy. No i myślę, że tutaj drużyna gospodarzy może być zadowolona z, z tego, co się stało, biorąc pod uwagę sytuację, jaka była na pierwszym łuku. Wydawało się, że goście mogą odjechać na pięć do jednego, no ale Greg Hancock, który w ostatnich meczach, no powiedzmy, niespecjalnie imponował, jeśli chodzi o walkę na dystansie, bo zdobywał punkty głównie po kapitalnych rakietowych startach. Tutaj stoczył bardzo męski bój z Iversenem. Tutaj się oglądał w lewo, zobaczył, że Iversen atakuje po zewnętrznej części toru, zjechał do bandy, ale proszę zwrócić uwagę, on nie